Witajcie kochani, dzisiaj na naszym kanale oczywiście nic innego jak super ciekawostki o naszych kochanych psiaczkach, a dzisiaj wybrałem taki specjalny temacik i przedstawię to w trzech najbardziej znanych historiach przyjaźni człowieka z psem, a co, które mogą świetnie sprawdzić się w formacie mini dokumentu. A teraz przechodzimy już do materiału, chociaż kochani, zaraz, zaraz, zanim przejdziemy do materiału, może czas na lajkowanie, komentowanie i udostępnianie, żebyśmy wiedzieli, że to wam się wszystko ładnie podoba. Także dobra, nie zawracamy gitareczki, lecimy dalej. Czas na pierwszą z trzech fajnych historii przyjaźni człowieka z psem. Numer 1. Numer 1, kochani, to jest Hachiko, wzór wierności. Hachiko tak naprawdę to po japońsku pies rasy Akita, który codziennie towarzyszył swojemu właścicielowi, który był profesorem i codziennie odprowadzał go, uważajcie, na stację kolejową w Shibuya, gdzie się rozstawali na czas jego pracy i tak czekał, aż właściciel wróci. Jednak, kochani, pewnego dnia profesor nagle zmarł podczas wykładu i nigdy nie wrócił już więcej na dworzec. Hachiko przez następne, uwaga, 10 lat, kochani, codziennie przychodził na stację i czekał na powrót swego ukochanego właściciela aż do ostatnich jego dni. A teraz czas na numer 2. Numer 2, kochani, mam nadzieję, że was zaskoczy. Dajcie znaka w komentarzu, a ja już przechodzę. Numerem 2 to jest bohater z Alaski, czyli pies Balto. Wyobraźcie sobie, że w roku 1925 na Alasce wybuchła epidemia błonicy. Potrzebne było natychmiastowe dostarczenie surownicy. Jednak to nie było takie łatwe, dlatego że warunki pogodowe, kochani, uniemożliwiały transport drogą morską czy nawet lotniczą. I tutaj pojawia się ekipa zaprzęgów psich, która wyruszyła przez śnieżycę, kochani, pokonując 700 mil, by dostarczyć lekarstwa. To właśnie tu wyłonił się pies Balto, który stał się naprawdę wielkim bohaterem, dlatego że przeprowadził ostatni, najbardziej niebezpieczny odcinek trasy, uratował przez to życie wiele dzieciom. I do dzisiaj legenda jest tak mocna, że stanowi inspirację do corocznych wyścigów psich zaprzęgów w Alasce oczywiście. Jest to oczywiście piękna historia oraz piękny przykład odwagi i poświęcenia. No kochani, już numer 3, już powoli kończymy. Na sam koniec zostawiłem coś ciekawego. Tak więc przechodzimy do numeru 3. Numer 3 to jest Bobby, wierny strażnik szkockiego cmentarza. Bobby był małym terrierkiem ze Szkocji, który przez 14 lat, kochani, pilnował grobu swojego zmarłego właściciela Johna Graya w Edynburgu. Codziennie, kochani, przychodził na cmentarz i siedział na grobie, stając się lokalnym bohaterem i legendą. Jego historia stała się symbolem lojalności, a Edynburg upamiętnił go pomnikiem i nazwą pubu Greyfriars Bobby. No i kochani, tą historią kończymy newsy. Czas szybko zleciał, czas już się zawijać. Mam nadzieję, że się podobało. Zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania. I mam nadzieję, kochani, że widzimy się na następnym odcinku. Siemano, pozdrawiam i widzimy się już niebawem. Hejo!